Farmazeusz Ferrari, Boxdel i jego osobowości, Jacek Murański to tylko niektórzy z czołowych polskich farmazonów. A dzisiaj zajmiemy się właśnie czołówką polskiej sceny farmazonów. Zajmiemy się osobami, które prawdopodobnie nawet na pytanie, co jadły na śniadanie, nie odpowiedzą szczerze i dobudują do tego jakąś ckliwą historię. Nie przedłużając, na miejscu 10. potężny włodarz, raper oraz znakomity zawodnik mieszanych sztuk walki Tomasz Olejnik. I wielu z Was pewnie teraz powie, że nie powinno się tutaj umieszczać upośledzonych umysłowo osób. Ale z racji, że ten ranking ma być rzetelny, no to niestety nie mogło tutaj zabraknąć naszego włodarza w okularach z AliExpress. Swoją drogą to jest chyba jedyna osoba, która chodzi w okularach przeciwsłonecznych nawet w ciemnych pomieszczeniach.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz Zakazany Długopis.
To, co warto podkreślić, jeżeli chodzi o osobę Olejnika, to fakt, że przez to, że jest farmazonem i nikt nie bierze go na poważnie, nie ponosi żadnych konsekwencji za to, co robi w internecie. A chodzi mi tutaj o to, że kilkukrotnie wychodziło, że Olejnik reklamował scam, ale i tak żadnych konsekwencji za to nie poniósł, bo przecież jest farmazonem i nikt nie traktuje go poważnie. Kończąc temat Olejnika, na miejscu 9. prawdziwa legenda, były żołnierz Legii Cudzoziemskiej, uczestnik bitwy pod Westerplatte oraz były członek dywizjonu 303, Jacek Murański. Jeśli chodzi o Jacka Murańskiego, to o ile te wszystkie jego historie, typu, że był prawą ręką Władysława Jagiełły podczas bitwy pod Grunwaldem, czy właśnie żołnierzem Legii Cudzoziemskiej, są dosyć zabawne, o tyle Jacek Murański jest też typem niebezpiecznego farmazona, który lubi pomawiać ludzi. Najlepszym przykładem jest tutaj chociażby skandaliczne wręcz pomawianie Nitro i atakowanie jego rodziny. Ale Jacek jest dosyć wyjątkowym farmazonem na tle innych farmazonów z tego rankingu. Otóż o ile większość z tych farmazonów wie, że to, co mówią, to są farmazony, o tyle w przypadku Jacka Murańskiego jestem praktycznie przekonany, że on naprawdę wierzy w te wszystkie rzeczy, które sobie wymyśla. A najlepszym dowodem na to, że to jest po prostu chory człowiek, jest fakt, że on potrafi z tymi swoimi farmazonami iść do sądu i kłócić się na rozprawach o to, że jest to prawda. Dobrym przykładem jest tutaj sytuacja, w której wymyślił sobie, że narzeczona jego świętej pamięci syna napisała do niego list, w którym proponuje mu wspólne rodzicielstwo. I samo w sobie jest to absurdalne do granic możliwości, ale chłop jeszcze poszedł z tym do sądu i chce udowadniać, że to jest prawda. A my tymczasem przechodzimy do miejsca ósmego, na którym znajduje się Arek, dawca szparek, tańcula. Arek ma wbudowane w siebie aż trzy funkcje, czyli ruchanie, odkurzanie nosem oraz zarabianie na proszek do odkurzania nosem. A żeby zarobić na odkurzanie nosem, Arek pcha się do każdej walki, jakiej tylko może. I w jaki sposób to robi? Jako że jest nieciekawą osobą, po prostu obraża i pomawia innych ludzi. Arek, cokolwiek się wydarzy, nie przestaje też marzyć o karierze muzycznej. A jego muzyka, podobnie jak muzyka Fagaty, przypomina nam o tym, jak cenna jest cisza. Arek nie przestaje też marzyć o swojej karierze w KSW i ja osobiście w niego wierzę i myślę, że całą konkurencję wciągnie nosem. A tymczasem idziemy na miejsce siódme, na którym znajduje się Sentino i tutaj miałem rozterkę, Czy potraktować go jako jedną osobę, czy podzielić te wszystkie osobowości na kilka miejsc. Finalnie zdecydowałem się wszystkie osobowości Sentino ustawić na jednym miejscu. I przyznam też, że Sentino akurat darzę dosyć dużą sympatią, jako że słucham jego muzyki, co niektórzy mogą skrytykować. Niemniej nie mogło zabraknąć go w tym rankingu. Sentino, podobnie jak Jacek, żyje w swoim wyimaginowanym świecie, w którym jest jakimś bossem mafii, zarabia grube miliony, a w rzeczywistości jest zwykłym Sebastianem z Warszawy. Na miejscu szóstym znajduje się jego kolega, uboższa wersja Ferrariego, czyli Truman. Truman jest naprawdę bardzo wszechstronną osobą. Raper, specjalista od kryptowalut, biznesmen. Problem tylko w tym, że wszystko, co robi, robi chujowo. Truman jest też królem tak zwanych legalnych skamów. Czyli przykładowo reklamuje jakąś stronę, gdzie powiedzą ci, jak masz inwestować i za tydzień będziesz miał 100 tysięcy złotych. I w praktyce wszystko jest legalne, ale każdy, kto jest chociaż trochę ogarnięty, wie, że ni chuja tych 100 tysięcy złotych tam nie zarobisz i nie ma żadnego zajebistego sposobu, dzięki któremu w tydzień się dorobisz. A tymczasem przechodzimy do miejsca piątego, na którym znajduje się git nad gitami, czyli Natan Marcoń. Co do Natana mam mieszane uczucia, bo z jednej strony potrafi czasami wrzucić obrzydliwymi pomówieniami i bardzo mocno przesadzić na konferencjach, ale z drugiej strony, jeżeli słucha się na przykład jakiegoś podcastu z nim, gdzie wychodzi z tej swojej roli, którą przybiera na konferencjach, to wydaje się serio ogarniętym typem. I ja wiem, że pewnie większość osób tutaj go nienawidzi, ale z czysto biznesowego punktu widzenia chłop po prostu bardzo dobrze radzi sobie w tej branży. Co nie zmienia faktu, że potrafi rzucić naprawdę bardzo mocnymi pomówieniami, stąd to piąte miejsce. A na miejscu czwartym, zbliżając się do podium, najpopularniejszy sprzedawca dywanów w tym kraju, Farmazeusz Ferrari. Człowiek, który ma takiego pecha, że przy każdej walce ma 5 kontuzji, zarabia miliony dolarów, a milion złotych to on w ogóle jest w stanie postawić w jednym rozdaniu w pokera. No i z Conorem McGregorem co tydzień sobie chodzą na treningi, żeby Amadeusz go czegoś pouczył. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to wszystko brzmi bardzo legitnie. A tymczasem otwieramy podium i na miejscu trzecim miłośnik odkurzaczy i liczby 60, Szalony Zelmer. Gdybym miał wymienić pomówienia i farmazony, które sprzedaje Szalony Reporter, to łatwiej już byłoby mi wymówić sytuacje, w których mówił prawdę. Bo tego typu sytuacje na jego kanale są naprawdę rzadkie. I to, co jest istotne, jeżeli chodzi o Szalonego Reportera, to nie tylko fakt, że on sam sprzedaje farmazony, ale to, że kiedy zaprasza do siebie jakiegoś gościa, to jest jeden wielki festiwal lizania jaj. Nieważne, co powie gość Szalonego, może to być największe pomówienie, najbardziej idiotyczna bzdura, Szalony weźmie to i tak za pewnik. U Szalonego Reportera na kanale nie da się znaleźć sytuacji, kiedy Szalony Reporter powie: ej, a skąd to wiesz? Masz jakiś dowód? A na chuj szalonemu reporterowi dowody? Przecież jak gość mówi, że tak jest, no to musi tak być. I przechodzimy do miejsca drugiego. Człowiek, który ma co najmniej 10 osobowości, a każda z jego osobowości ma co najmniej 10 projektów. A chodzi oczywiście o Michała Boxdela Barona. I mimo że prawdopodobnie większość z was również go nienawidzi, to przyznam się bez bicia, że ja go akurat lubię. Michał bez wątpienia jest farmazonem, bardzo fałszywą osobą i jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, to jest pałą, ale mimo wszystko lubię tą pałę. Chociaż zupełnie nie dziwi mnie fakt, że tak duża część internetu nie trawi tego człowieka. I tak oto przechodzimy do miejsca pierwszego, a tytuł największego farmazona w Polsce otrzymuje Denis Only Gits Załęcki. Jeszcze kilka miesięcy temu Denis na pewno dostałby o wiele niższe miejsce, ale przez te kilka miesięcy bardzo się starał i udało mu się osiągnąć miejsce pierwsze i wyprzedzić Boxdela. Denis jest nie tylko bajkopisarzem, który robi z siebie gangstera, jest również wytrawnym bajkopisarzem, który pomawia ludzi na podstawie powieści Jacka Murańskiego. Chodzi mi tutaj oczywiście na przykład o pomawianie Nitro o bycie plikiem PDF. Bardzo rozśmieszyło mnie też, jak pierwsze co zrobił Denis po zakończeniu relacji z Boxdelem i pokłóceniu się z nim, poszedł do szalonego reportera i zaczął dosłownie rozpierdalać się na niego ze wszystkiego, co tylko o nim wie. Tu już nawet słowo konfitura nie pasuje, bo brzmi zbyt poważnie. Denis jest po prostu skarżypytą. Zachowuje się jak mały przedszkolak, którego nikt w przedszkolu nie lubi, który jak tylko pokłóci się z kolegą, idzie do pani naskarżyć i poopowiadać wszystkie brudy, które wie na drugiego przedszkolaka. Śmieszy mnie też to, że dosłownie kilka dni temu jeszcze nie przeszkadzały mu w ogóle te rzeczy, tylko kiedy okazało się, że nie będzie projektu z Boxdelem, nagle poszedł naskarżyć do szalonego reportera. I ja generalnie na środowisku gitów za bardzo się nie znam, ale wydaje mi się, że chodzenie na wywiady i mówienie, że twój kolega walił sobie po nosie, może raczej nie uchodzić za zbyt charakterne w środowiskach przestępczych. I generalnie śmieszą mnie te wszystkie gity i te ich zasady, ale kiedy już robisz z siebie takiego gita, to wypadałoby tych zasad przestrzegać. A tak oto finalnie prezentuje się cały ranking. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby podbić YouTube'owy algorytm oraz komentarz. Staram się czytać każdy jeden komentarz, czasami zajmuje mi to dosyć długo, bo ostatnio tych komentarzy jest dosyć sporo, ale na każdy staram się odpowiedzieć i każdy przeczytać. Trzymajcie się za jajca, cześć!